Konik morski, przechadzając się pewnego razu po dnie morza, zobaczył młodą ostrygę. Musiała zjawić się tu niedawno, gdyż konik morski, miłośnik przechadzek, nigdy przedtem jej nie widział.
Dzień dobry.
Powiedział uprzejmie konik morski, pukając cicho w muszlę ostrygi. Już miał się oddalić, by cieszyć się cudownym morzem i jego stworzeniami, gdy cichy, miły głosik odpowiedział mu.
Z pewnością będzie to dla mnie dobry dzień, bo mnie zauważyłeś.
Nie jesteś stąd, prawda?
Spytał konik morski, którego zainteresowało to szare i chropowate stworzenie.
Nie, ale czasami prądy morskie przynoszą mnie aż tutaj.
A więc znasz pewnie moich przyjaciół, silnego i gadatliwego kraba oraz przepiękną, ale trochę uszczypliwą meduzę?
Właściwie ich nie znam. Nie mam przyjaciół.
Naprawdę? To niemożliwe.
Widzisz, jestem bardzo nieśmiała. Nie jestem ładna, niewiele potrafię.
Co też mówisz? Każdy potrafi towarzyszyć innym.
Konik morski czuł się szczęśliwy, mogąc przebywać w towarzystwie ostrygi, a ostryga zaczęła oddychać swobodnie, co sprawiło, że trochę się otworzyła. Nigdy dotąd nie przypuszczała, że tak łatwo można dawać komuś radość i samemu z niej korzystać. Nadeszła noc i księżyc odbijał się w tafli morza. Dopiero wtedy konik morski i ostryga poczuli się trochę zmęczeni. Zamilkli na chwilę. Potem ostryga wyszeptała.
Dzisiaj byłam bardzo szczęśliwa. Chcę podarować ci coś, co mam nadzieję sprawi ci radość.
I w jednej chwili na oczach zdumionego konika morskiego ostryga otworzyła się i podarowała mu przepiękną perłę o różowych smugach, która błyszczała w świetle księżyca.
To jest mój prezent dla ciebie. Weź ją.
Wyszeptała. Konik morski delikatnie wziął perłę, była taka błyszcząca i ciepła. Poczuł, jak wypełnia go miłość ostrygi.